trzydziestego kwietnia co roku obchodzimy Międzynarodowy Dzień Jazzu. Dzień, w którym świętują zarówno fani jazzu, jak i twórcy, artyści. Dziś to świetna okazja, aby powspominać muzyczne dokonania jazzmenów, a szczególnie rodziny państwa Miśkiewicz. Poprosiliśmy ich o kilka słów na temat spotkań w ramach ich projektów w Głogowie. I tak jak odnajdujemy w archiwach, nazwisko państwa Miśkiewicz pojawia się po raz pierwszy podczas dziesiątej edycji Głogowskich Spotkań Jazzowych. Były to pierwszy, jedne z pierwszych koncertów edukacyjnych, wtedy pod tytułem Hopki Kropki, program Grażyny Miśkiewicz z udziałem Danusi Błażejczyk, Henia Miśkiewicza, Pawła Tartanusa i wielu innych artystów. Później pojawiają się urodziny Kaczorka, muzyczne show dla dzieci, piosenki z plecaka. O tych edukacyjnych przygodach w ramach naszego festiwalu opowie Państwu Grażyna Miśkiewicz.
Hopki w kropki dziś w programie. Zaczynamy odliczanie. Tak było wiele lat temu na głogowskich spotkaniach jazzowych. Ponad trzydzieści lat temu zaczynaliśmy występy i bardzo dziękujemy za taką możliwość, że zostaliśmy zaproszeni jako grupa, która wychowuje dzieci na słuchaczy muzyki jazzowej w ramach festiwalu Głogowskie Spotkania Jazzowe. Z nami występowali najlepsi muzycy. Trzonem naszego kabaretu Fiś był Fiś Paweł Tartanus, który grał na banjo, znakomicie śpiewał. Yy, oczywiście mój mąż Henryk, który pisał też dla nas piosenki jazzowe. Gościła też Danusia Błażejczyk, potem i Ewa Bem, i Jan Ptaszyn-Wróblewski, także no naprawdę silna grupa pod wezwaniem i Andrzej Jagodziński, całego trio, jak również Paweł Pryliński. Yy, bardzo wszystkich pozdrawiamy. Cieszymy się, że mogliśmy występować, że mogliśmy razem się z dziećmi bawić. Wspaniale były koncerty zorganizowane, a najlepszą dla nas recenzją było to, że dzieci nie chciały wyjść z koncertu. Toalety były puste, dzieci wołały, że się posikają w majtki, ale nie wyjdą. Tę recenzję przekazała nam pani sprzątająca i to dla nas jest najwspanialsze. I wiemy też, że wiele osób pokochało dzięki tym programom muzykę jazzową i mamy nadzieję, że dalej jej słuchają i uczestniczą w głogowskich spotkaniach jazzowych. Pozdrawiamy z okazji Międzynarodowego Dnia Jazzu.
Henryk Miśkiewicz. Oczywiście obok Grażynki pojawiał się podczas koncertów edukacyjnych, ale również podczas koncertów galowych głogowskich spotkań jazzowych. I tak szukając w historii festiwalu, odnalazłam, że po raz pierwszy na koncercie galowym Henryk Miśkiewicz pojawił się wraz ze swoim bardzo zacnym sekstetem w składzie Henryk Miśkiewicz, Leszek Możdżer, Piotr Wojtasik, Grzegorz Nagórski, Sławomir Kurkiewicz i Michał Miśkiewicz. Była to promocja płyty Ja nie chcę spać. Mnóstwo oczywiście innych projektów, między innymi Full Drive, ale także koncerty Anny Marii Jopek. To udział właśnie Henia w naszym festiwalu. Wspomnienia z Głogowa Henryka Miśkiewicza.
O, tak wspominam pierwszy występ sekstetu mojego na festiwalu. Była to <laughs> fragment kompozycji oczywiście troszeczkę zmienionej Piotra Wojtasika, Hope. Yy, wspominam ten koncert dlatego, że po pierwsze bardzo mało graliśmy koncertów w sekstecie i każdy koncert jest zapamiętany dobrze. Po drugie to, że w tym samym dniu występował Bill Evans, saksofonista amerykański, przed którym się bardzo tremowałem, ale jak się okazało później bardzo pozytywne rzeczy o nas wygłaszał, także bardzo miło było. Drugi występ zespołu Full Drive z gościem pamiętam już nie tak jak ten pierwszy, ale, ale wiem, że po raz pierwszy żeśmy pokazali Michaela Patchesa Stewarta tutaj w Polsce, ponieważ dowiedziałem się, że się przeprowadził i miałem tak, taki pomysł, żeby, żeby gościa jakiegoś zaprosić. W związku z tym Michael jako, jako pierwszy w zasadzie z nami wystąpił w Polsce. No, wiem, że publiczność była fantastyczna za każdym razem w Głogowie. Pamiętam, że dzięki temu mogłem mamę odwiedzać i od czasu do czasu siostry umuzykalnić przez to, że je brałem na te koncerty. No, poza tym jam session, które obok się odbywało, nasiadówki do rana też pamiętam, chociaż ranków już nie pamiętam często, ale, ale generalnie pamiętam, że było bardzo miło, bardzo sympatycznie i wspaniale.
Pozdrawiam wszystkich i być może do zobaczenia.
W Głogowie pojawiła się również Dorota Miśkiewicz, wokalistka jazzowa, z dwoma naprawdę niezwykłymi projektami. Pierwszy był dla nas o tyle ważny, że był to również pierwszy raz, kiedy pojawił się na naszym festiwalu wybitny pianista Włodzimierz Nahorny, czyli Fantazja Polska. Mam nadzieję, że Dorota opowie o tym projekcie, jak również o projekcie edukacyjnym, bardzo zacnym, z Lutosławskim i Tuwimem w tle. Dorota Miśkiewicz.
Kiedy myślę o głogowskich spotkaniach jazzowych, to myślę zawsze z dużym sentymentem, bo ten pierwszy mój występ z Włodzimierzem Nahornym to była wielka rzecz. Bardzo to przeżywałam, jak wszystkie koncerty z Włodzimierzem Nahornym. Wtedy to był jego sekstet. Potem wróciłam do Głogowa razem z projektem dziecięcym, czyli z zespołem Kwadrofonik i z piosenkami dziecięcymi. Te dwa projekty tak bardzo odległe, bo jeden no, no bardzo trudny, awangardowy, a drugi miał być łatwy, bo dla dzieci, łączy jedna wspólna cecha. One były poświęcone polskim kompozytorom muzyki poważnej. W przypadku Nahornego to był Karłowicz, Szymanowski, Chopin. W przypadku Kwadrofonika to był Witold Lutosławski. A co dalej? Mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo, spotkamy się na żywo. Jest mi tęskno i nie, mówię to nie tylko jako osoba, która lubi śpiewać dla publiczności, ale również jako osoba, która uwielbia chodzić na koncerty. Kiedy myślę o tych wszystkich wspaniałych festiwalach i koncertach, które nas teraz omijają, to jest mi po prostu przykro. Nie poddaję się jednak, jestem w studio, pracuję nad nowym materiałem, także mam nadzieję, że jednak zobaczymy się już niedługo.
Michał Miśkiewicz, co u Ciebie słychać? Jakie plany? Co kwarantanna przyniesie nam dobrego i czy spotkamy się niebawem z nowymi projektami?
Dzień dobry wszystkim. To już czterdziesty piąty dzień kwarantanny, jak liczę. Niewiele się wydarzyło, no ale cóż, można zamknąć się w ćwiczeniówce i pracować przy instrumencie. Pamiętam słowa Tomasza Stańko, który zapytany, co by robił na bezludnej wyspie, odpowiedział, że na pewno nie zabrałby żadnych płyt i nie robiłby tam nic.
Namiastkę tego trochę mamy teraz, przynajmniej ja się tak czuję, ale na szczęście przed kwarantanną udało się nagrać płytę z Marcin Wasilewski Trio, czyli Marcin Wasilewski, Sławek Kurkiewicz, ja i nasz wspaniały gość Joe Lovano, amerykański saksofonista. Jeden z utworów już można odsłuchać w streamingu, kolejny bodajże ósmego maja, a cała płyta wychodzi dwudziestego szóstego czerwca. Płyta nagrana dla wytwórni E C M. Mam nadzieję, że z tym projektem uda się kiedyś przyjechać do Głogowa na festiwal. Byłoby fantastycznie. Tymczasem pozdrawiam wszystkich, życzę zdrowia.
Dziękujemy pięknie, życząc sobie i Państwu spotkań, kolejnych spotkań z wybitnymi projektami w Głogowie. Mamy nadzieję, że już niebawem się zobaczymy, ale mamy też niespodziankę, czyli wspomnienia z koncertów, w których braliście Państwo udział. Mówię tu o rodzinie państwa Miśkiewicz. Będą to fragmenty dwóch koncertów z dwa tysiące ósmego roku. To była dwudziesta czwarta edycja Głogowskich Spotkań Jazzowych, a więc fragmenty Fantazji Polskiej i koncertu sekstetu Jana Ptaszyna-Wróblewskiego z udziałem Henryka Miśkiewicza. Drodzy fani, e, drodzy goście, drodzy muzycy, z okazji Międzynarodowego Dnia Jazzu życzymy Wam mnóstwa inspiracji i powrotu jak najszybciej do kontaktu z publicznością, do koncertów i do Głogowa. Wszystkiego najlepszego.